TikTok. Bez wątpienia jest to najpopularniejsza aplikacja na świecie i zdaje się, że nawet nie jest w swoim piku. Kiedyś mogliście ją kojarzyć z nazwą Musical.ly, ale od 2017 roku właściciel aplikacji, ByteDance, wykupiło konkurencyjną aplikację i właśnie tak TikTok zajął jej miejsce na rynku mediów społecznościowych. Niegdyś kojarzona z tańcami dzieci, często niezrozumiała dla wielu osób aplikacja jest dziś największym silnikiem napędowym dla wielu piosenek. Zresztą wystarczy spojrzeć, jak duży wpływ ma postowanie TikToków z charakterystycznym tańcem, by promować nową piosenkę. Przykład? No tych znajdzie się w sumie kilka, bo myślicie, że taka Young Leosia czy Kinni Zimmer wypłynęliby na tak szerokie wody, na jakich są teraz, nie postując swoich rzeczy na TikToku? Wątpię. A zatem przeanalizujmy sobie, jak naprawdę TikTok zmienił branżę muzyczną.
Ej, byczku, patrz, przyniosłem ci coś. Czekaj, tylko wyjmę z kieszeni.
O, co tam masz? No, to już wiecie przynajmniej, co robić. Wpływ TikToka na branżę jest ogromny. Aplikacja wyznacza nowe trendy i zarazem kształtuje modę jak żadna apka dotychczas. Utwory, które często przewijają się na TikToku, często osiągają najwyższe miejsca list przebojów. Dzisiaj spojrzymy na badania, które przeprowadził zresztą sam TikTok, a one same zainspirowały mnie do tego, żebym w ogóle zrobił ten film i podjął się ich analizy. Badania te pokazują, że 80% użytkowników korzysta właśnie z TikToka, by odkrywać nowe piosenki, z czego nawet ponad połowa tych odkryć pochodzi właśnie z Dla Ciebie. To ciekawe, że aplikacja, na której możemy oglądać wiele rzeczy poza trendami, ma aż taki wpływ na odbiorców, że wykorzystują ją w pierwszej kolejności do odkrywania nowych piosenek. Jak powiedział Paul Hurricane, głowa zarządu muzyki w TikToku, muzyka jest integralną częścią naszej aplikacji. Wspieramy niezależnych, młodych i początkujących twórców i chcemy promować ich działalność na TikToku. W ten sposób umożliwiamy im dotarcie do szerokiego, zróżnicowanego grona odbiorców, a użytkownicy mają szansę zapoznać się z twórczością zarówno wschodzących, jak i powszechnie znanych artystów. Co pokazuje, że nie jest to tylko integralna część aplikacji, ale nawet też sami twórcy doskonale zdają sobie z tego sprawę, że zwyczajnie się opłaca. Uwaga, opinia, ale ten strzał ze strony TikToka jest super. Często jest w sumie tak, że młodzi twórcy zawieszają się ze swoją twórczością tylko dlatego, że nie wiem, pojawił się hejt w internecie, czy samo to, że liczby, które generują, nie są dla nich wystarczające. A uważam, że docenianie młodych twórców to jest coś, co zdecydowanie chciałbym widzieć częściej. Bo w sumie jakby nie patrzeć, to nawet dla nas odbiorców jest w sumie lepiej, jak coś się dzieje, nie? Jak jest więcej tych postaci, o których możemy sobie komentować, rozmawiać, dyskutować, prowadzić dialog. Ale skoro tytuł tego filmu to jak TikTok zmienił branżę muzyczną, przekonajmy się w praktyce i sprawdźmy ostatnie trendy. Na pierwszy ogień Kinni Zimmer z jego rozmazaną kreską.
Dziś pięć gwiazdek oraz ja, młody Hilton. To, co zaraz będę jadł, jedzie windą.
Trend z jego udziałem miał swój pik mniej więcej na początku grudnia, końcówce listopada, gdzie chyba największy wpływ na jego promocję miały influencerki typu Oliwia Brazil, Wersow czy Monia z Teamu X. Catchy refren, fajne wersy, szczerze ciężko się tutaj czegoś doczepić. Zatem sprawdźmy, jak trend i sama promocja od influencerek wpłynęły na jego viewsy. Na stronie WebArchive udało mi się dojść do snapshota z 17 listopada, gdzie gość miał zaledwie 2 miliony wyświetleń. Teraz, prawie 2 miesiące później, rozmazana kreska ma już około 11, prawie 12 milionów wyświetleń. Spora przebitka, co? Ale także ona jest bardzo oczywista. Wiecie, to jest w końcu Kinni Zimmer, ten gość też jest dobry. Zatem przejdźmy do następnego przykładu. Gawryle Harnaś Ice Tea.
Jak na narciarza przystało, po 14 walę z kona z przytupem.
Ponownie na tym kanale swoją drogą. <laughs> Okej, wiem, że jakby na promocję całej tej piosenki wpłynęli także streamerzy tacy jak Merghani czy Young Multi, czy nawet na YouTube'owym podwórku był to mój kolega Dawid, który zrobił o tym film. I tak jak wspominałem całkiem niedawno na kanale, Dawid pokazał mi tę piosenkę, kiedy ona miała około 40 tysięcy, 50 tysięcy wyświetleń. Szczerze to już wtedy nawet szokowała mnie ta liczba, bo sami wiecie, jak dobra jest ta piosenka, nie? Dobrym odwołaniem będzie ten przykład. Merghani wrzucił swoją reakcję, gdy ta piosenka miała 250 tysięcy viewsa na Twitchu. Ktoś to tam zszotował, wiadomo, na YouTubie, ale tego nie liczymy. Ważne, że było 250 koła. I to było około miesiąc po premierze na YouTubie. Zresztą na to wskazuje ten screen, gdzie ta piosenka i tak już była podbita po jednym filmie Dawida, który wrzucił ją na jeden ze swoich filmów 14 listopada.
Moja ulubiona piosenka.
I jak wygląda jej stan na dzień dzisiejszy? 16 milionów wyświetleń. I sugerując się tym, że byli na pierwszym miejscu Spotify'a, tak samo TikToka viral, i myślę, że wpływ tej platformy przyćmił promocję naszych kolegów z YouTube'owego podwórka. Wiadomo, też mieli na to wpływ, ale wystarczy wpisać nazwę tej piosenki w wyszukiwaniach na TikToku, by przekonać się, że była ona potężnym hitem. A takich ewenementów na pewno moglibyśmy naliczyć całkiem sporo, bo uważam, że ci, którzy korzystają z tej aplikacji, mogą spokojnie powiedzieć, że odkryli przynajmniej jedną piosenkę, którą zauważyli na tej platformie. Zresztą przekonajmy się i zapytajmy moich znajomych, jak i widzów. I na dzień, w którym to nagrywam, wyniki ankiety wskazują jasno, że 59% osób słucha piosenek z TikToka po tym, jak poznali je na TikToku. Jak już zauważyliście, wynik z mojej ankiety jest mniej więcej adekwatny do tego, co napisał nam TikTok. Szczerze, to ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Grupa badawcza to i tak około 100 osób, więc myślę, że wygląda to w miarę legitnie i oddaje realia. A teraz udowodnimy kolejny statement TikToka. Ludzie wykorzystują TikToka do poznawania nowych piosenek. Zapytajmy ludzi. Z przeprowadzonej akurat przeze mnie ankiety wynika jasno, nie korzystają z TikToka tylko po to, żeby odkrywać nowe piosenki. Akurat TikTok w swoim badaniu pokazał, że jest to mniej więcej 60% osób, które niby tak robią. No a jak widzicie u mnie, moi znajomi, wy wskazujecie jasno, że jest inaczej. I swoją drogą, jak pytałem się wszystkich moich znajomych prywatnie o tą opinię, to dowiedziałem się, że w całkiem ciekawy sposób można napisać moją ksywę.
Dzięki, kuzynku. A w wyżej wymienionym przeze mnie cytacie głowa organizacji muzyki TikToka powiedział: TikTok szczyci się, nadając nowego życia zapomnianym już utworom. Czy taka jest prawda? Wydaje mi się, że tak. Wystarczy spojrzeć, jakie piosenki wiszą teraz w viralach, by dowiedzieć się, że jest ich mniej więcej 5. Około 5. Pewnie na moment publikacji tego filmu już się to zmieniło, no bo wiecie, na TikToku trendy mijają w tempie astronomicznym, ale zawsze to coś. Czasami jest więcej, czasami jest mniej. W sumie to nawet ostatnio, jak przeglądałem TikToka, to aż byłem zdziwiony, że usłyszałem tam Katy Perry Hot and Cold, piosenkę, która jest chyba z 2010 roku i chyba każdy o niej zapomniał. Całkiem szkoda, bo w sumie jest całkiem dobra. No dobra, teraz przez trendy pamiętają. Wiecie, o co mi chodzi. To był przykład. Ale także, aby w pełni zrozumieć wpływ TikToka na branżę muzyczną, musimy przyjrzeć się, w jakim ona jest teraz statemencie. Teraz, gdy przemysł muzyczny jest już prawie dekadę w erze słuchania wszystkiego na streamingach, czy rosnący wpływ algorytmów, który odpowiada za odkrywanie i konsumpcję muzyki, jest przedmiotem rosnącego zainteresowania i badań. Bo tak naprawdę to już od lat algorytmy nas zjadają i sprawiają, że chcemy siedzieć dłużej na danej platformie. Zresztą ja też piszę tak te filmy, żeby wam się chciało je w ogóle oglądać. Zmierzam do tego, że nie wiem, czy to jest do końca dobre? Jestem szczerze ciekaw, jak trendy wpływają na sprzedaż czy wyświetlenia starych piosenek. Zresztą sprawdźmy to. Jak widzicie, przez ostatnie lata piosenka Roda Stewarta no nie robiła jakichś kolosalnych viewsów. Jak przyjrzymy się dokładnie wykresowi, to jesteśmy w stanie zauważyć, że piosenka pojawiała się i nagle znowu znikała. I tak cyklicznie co chwilę. A drugi najwyższy wynik w zakresie pięcioletnim jest właśnie po tym, jak piosenka stała się trendem na TikToku i to prawie z trzykrotnie większą przebitką w porównaniu do średnich wyników wyszukiwań. Z tego punktu widzenia rozwój TikToka i jego wpływ na branżę muzyczną jest całkiem interesujący. Kierunek, w którym się demokratyzuje nawet muzykę, bo jak wiemy, kluczowym składnikiem wielu filmów jest właśnie popularna piosenka do stworzenia idealnego mema, czy po prostu śmiesznego filmiku dla znajomych. W końcu TikTok zaczął jako aplikacja do synchronizowania ruchu warg. I jednym z głównych aspektów wpływu TikToka na branżę jest zaangażowanie użytkownika na dużo większą skalę niż kiedykolwiek, co poniekąd przywraca osobiste poczucie konsumpcji tej muzyki. Pewnie słuchając kiedyś muzyki na szaflu natknęliście się na piosenkę, w której, nie wiem, powiedzieliście sobie w głowie, czy do kogoś obok: o, słyszałem to na TikToku, spoko. Też tak miałem. I co ciekawe, są nawet twórcy, którzy wykorzystują swoich fanów po to, by tworzyć muzykę, co uważam też jest naprawdę bardzo ciekawym zjawiskiem. Zresztą dlatego go tu wymieniam. Jest taki ziomek, Charlie Puth. On tam w ogóle z tego, co widziałem, często rzucał w ogóle fanom wyzwania, żeby albo wysłali mu jakąś melodię, czy tekst i on to komponował w jedną całość, udostępniając oczywiście kolejny film. Wiecie, we wszechświecie TikToka nie jest najważniejsze to, ile zdobędziecie wyświetleń na danej piosence, tylko to, jak często będą twoje piosenki używać na kolejnych filmach. Można powiedzieć, że na TikToku memy są nowymi gwiazdami popu z lat 2010, a same wytwórnie tak naprawdę mają gówno do gadania, jeśli chodzi o to, co będzie teraz trendowne. Nie mają na to wpływu większego. Przynajmniej moim zdaniem. Bo użytkownicy tej aplikacji są zarazem twórcami, jak i konsumentami, przyczyniając się do zwiększenia hype'u całej platformy. Zgodnie z trendem współtworzenia, za którym stoi TikTok, muzyka staje się częścią cyfrowych, kreatywnych narzędzi, z którymi każdy może się bardzo dobrze bawić. Nawet najmłodsi, ci starsi też. Z tego co wiem, to moja mama ostatnio założyła nawet TikToka. Nie wiem, w jakim świecie ja żyję. Bo na przykład nawet to, że na samej aplikacji, w integralnej części jej, w opcji dodawania filmów, możemy sobie wybrać dowolną piosenkę, która teraz jest trendowa. Porównując bezpośrednio na przykład do YouTube Shorts, co jak wiemy po 7 sekundach wykorzystania danej piosenki wyskoczą nam prawa autorskie. Czego na TikToku nie ma. Dlatego też w sumie YouTube Shortsy są tak i robią je chyba tylko abstrahuję. Ale powiem wam szczerze, im dalej wlazł w ten film, coraz bardziej mam ochotę zrobić film, który by nazywał się Jak streamingi zmieniły branżę muzyczną. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dlatego tak naprawdę to by było na tyle. Podzielcie się waszą opinią tam na dole, a my widzimy się już niebawem. Cześć!